Siemandero, tutaj Klocki by Michael. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić oto taki zestaw Daily Bugle z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. <laughs> trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa elementy, dwadzieścia pięć minifigurek. Cena katalogowa tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No cóż, pokażemy. Tutaj muszę pokazać ciutkę więcej, więc tak, on na pudełku prezentuje się w ten sposób z przodu. Ech, tutaj mamy z tyłu. O kurde. No mega, mega. Tutaj mamy z boku, jak on się prezentuje. No i minifigurki. Już ja. Znaczy tu pewnie nie, nie wszystkie, ale o, tak, tutaj taki jakby zestawik minifigurek. No, <clears throat> będę go składał. <laughs> Teraz poczekajcie, idę po przy, przyporząd, przyporząd do cięcia. Otwierania znaczy. <laughs> Mam tutaj taki o Stanleyik. <laughs> No i otwieramy go. Cyk, cyk, cyk.
Umyłam ręce.
O kurde. O kurde.
Tata, jak tam ci wyszło?
No. Bardzo dobrze, nagrywam.
O,
No i uwaga, wysypujemy.
to duże. <laughs>
Duże, duże, wysypujemy.
O, na pewno nie, ja nie chcę tego słyszeć.
O kurde.
Ej, widzę tam goblina. Goblina widziałam.
O,
Zobaczcie.
o kurczę, we.
Tu maska goblina jest. O tu, o tu.
Tu mamy kolejne pudełko.
O tu. Goblina jest maska.
No, czekaj Jaluś. Tu mamy kolejne pudełko.
O Boże.
O kurde.
O nie, o na pewno.
Tu mamy takie do otwarcia. Otwiera.
Tylko nie róbcie to dla dzieci.
<laughs> Tak, tato niech otwiera, tak? Albo ktoś dorosły.
Tak.
Co my tutaj mamy?
Ale małe noże to można.
O, a, a tu mamy kolejne.
O Boże. <laughs> To na pewno się nie sprawdzi.
Ho, ho, ho.
<laughs> Wow! Zobaczcie, widzowie! Jaka duża płyta!
No i to
Jest duża płyta.
<laughs> wygląda w ten sposób, nie? Ile tutaj elementów. No, w końcu tu jest trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa elementy, nie?
A to to taka duża płyta. To to daj widzowie coś pokazać.
No, to jest po prostu za...
Zobaczcie!
No, tu płytkę mamy.
Dużo, dużo.
Hmm. Widzę instrukcję. Docieram już do instrukcji. O kurczę. Patrzcie. Jaka gruba, nie?
No.
Jaka gruba. No i naklejki.
Wow.
Ah, bardzo, bardzo fajnie się to prezentuje i na pewno nagram godzinę rozpoczęcia składania i godzinę zakończenia tego składania. Ja, ja, y, zostawcie w komentarzu, ile mi to zajęło czasu.
Ej!
Oczywiście nie oszukujcie, nie przewijajcie do przodu, ale ile mi to zajęło czasu. Zostawcie to w komentarzach. No dobra, już nie będę roztwierał tej chyba kniżki, chociaż pokażę wam, pokażę wam, żeby nie było.
No. Tata, umyłam sobie ręce.
Super, Aluś.
Tak, mydło jest naprawdę pachniące.
Pokażę wam, żeby wszystko było. Tutaj mamy naklejki.
A tutaj mamy takie coś. O nie.
Tu mamy
O, jakie ciężkie.
też taką mniejszą. O. No i tu mamy
Wielką gazetę.
<laughs> wielką instrukcję. Tak się, no tak się prezentuje.
Wielką gazetę.
No jest po prostu mega. Już widzę, że jest trzysta parę stron.
No.
Powiem wam ile dokładnie. trzysta siedemdziesiąt stron.
Powiem wam, widzowie, to naprawdę jest ciężkie. Te pracowanie.
No i zobaczymy się, jak to złożymy.
Na tym to nam zajmie. Tak, pa!
No tak, czas rozpoczęcia e, układania powiedzmy będzie siedemnasta pięćdziesiąt. Więc no, zobaczymy, o której godzinie skończę. No, chciałem pokazać jeszcze początek instrukcji, więc bardzo fajnie to wygląda. To jest tak jakby opowieść. Tu jest, są przedstawione e, figu-, minifigurki.
Fajne.
Tu jest na przykład opisane, nie? Co każda figurka i tak dalej. No po prostu fajnie, <laughs> mega, mega to jest. Tu mamy jakiś opis, nie? O, dalej. W ten sposób tutaj różne takie te.
Tu oczywiście jak, jak używamy ten. No i dobra, i tu zaczynamy. <laughs> Zaczynamy praktycznie składanie. Jest opis co i jak. No i dobra, jesteśmy na pierwszej stronie. Zaczynam o godzinie, bo napisałem ten. Powiedziałem, że zacznę siedemnasta pięćdziesiąt, no ale trochę mi się <laughs> zeszło, widzę. Jest siedemnasta pięćdziesiąt trzy w tym momencie. siedemnasta pięćdziesiąt trzy. I tak to wygląda. Dobra, lecimy z koksem.
A few moments later.
Och, siemandero. Tutaj dzień number two. <laughs> Dzień drugi. <laughs> Jednak nie dałem rady złożyć. W sto dziewięćdziesiątej piątej stronie jestem. Tak to wygląda. Jeszcze trochę tamtego jest do złożenia. Podstawa. <laughs> Godzina jest ósma czterdzieści pięć rano. No, zobaczymy, ile jeszcze się zajdzie. <laughs> Do zobaczenia.
One eternity later.
Siemandero po złożeniu Daily Bugle'a. No i powiem wam tak, no nie uwierzycie mi, <laughs> ale jest siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Jak go złożyłem. Siemandero. Tak wygląda Daily Bugle po złożeniu. No, po, powiem wam, no jest duży, <laughs> wysoki, o. No i powiem wam, trochę tego było. Już mi się te szybki, o te szybki to będą mi się śniły po nocach po prostu. No to trzysta parę elementów w szybkach, nie? No i mamy tutaj ten cud. Cud po złożeniu. Może zacznę od taksówki. No, będzie najprościej. Tu mamy taksi. Tam siedzi gościu, który, jak on tam się zwał? Bernie, the cab driver. Taksi. No i on taksówkę prezentuje się w ten sposób. Zaraz ja mniej więcej, o. Nawet fajnie wygląda taksi. Tu się oczywiście otwiera. Jest tutaj minifigurka. Nie wiem, czy ja wam wszystkie minifigurki pokażę, no, bo to jest ich dwadzieścia pięć, więc ech, tak się prezentuje. Dobra, ale idziemy do najważniejszego, bo na pewno będziecie <laughs> chcieli wiedzieć, kurde, ten najważniejszy. Tu jeszcze tylko pokażę Spidermana sprzęt. O tak, proszę, on wygląda.
To konstrukcja fajnie zrobiona z pistoletów. No i dobra, lecimy. Daily Bugle. Mysterio. <laughs> Na samym czubku. Tutaj mamy tą Fire Star. Też fajnie wygląda, fajnie ona wygląda. Tutaj mamy Venom. A tu Carnage. <laughs> Nie no, fajnie. Tam oczywiście Spidey swoją tą ma. Goblin też. Lecimy troszkę niżej. Doktor Octopus. Nie no, fajnie, fajnie on wygląda tutaj. Szczególnie w tym, nie wiem, jak może się uda pokazać. O, tak. I tak on się prezentuje. Z tyłu tam, nie wiem, czy będzie widać. Może nie będzie widać, już nie chcę tego ruszać. Tutaj mamy Mike Morales. No to to jak ktoś oglądał. What, czekaj, What If? Nie, to był ten. Y, Uniwersum. Uniwersum był. I ten Mike Morales był. O, proszę. Taką scenkę sobie zro- pozwoliłem zrobić, że tutaj jest Mike, Spider-Man, e, Gwen, tak? To jest Gwen. Nie, Ghost Spider, sorry, ale ona podobno tutaj chyba Gwen właśnie z Uniwersum. Oni tutaj ciu, sieciami ciu, ciu, i Spidey tam wisi na tym. <laughs> Tutaj na schodkach pousadzałem kilka y, osób. To jest Betty Brant, tak. Tutaj mamy gościa. To jest, jak on się kurczę nazywał? Mm, Robi, robi, e, robi, robi. Tak, robi chyba Robinson. Nie, Rod Barney, sorry. Tutaj mamy w czapeczce. To jest, już ja mówię, jak ona się, już tylko szybko, szybko myślę. I to jest Amber Grant chyba. Tak, Amber Grant. A, tu Gwen Stacy. Tutaj, oto, Gwen Stacy. Tutaj mamy ojej, jak usiądę, Black Cat. Black Cat. Oj, się ktoś przewrócił. Tu mam taki telewizor. Oj, oj, tutaj mamy, już ja wezmę, złożę, bo się przewrócił. Minifigurka. Tu mamy taki telewizor. No i tutaj mamy Peter Parker. Tam z tyłu się chowa Punisher. Punisher się chowa. Proszę bardzo.
To taki kiosk z gazetkami. Tu mamy panią. To chyba ciasta. Ciasta chyba niesie, nie? A May, ciocia May, no. Ciasto niesie. No i tutaj mamy tak. Daredevil, tak. Daredevil. Tutaj taka. Chyba on się chce bić z Sandmanem. <laughs> Tutaj mamy Daredevila. Tutaj mamy właśnie tego Johns, John, Jamesa Johnsona, tak. Tu go Spider-Man trochę uciszył i zablokował. Tam z tyłu jest właśnie Robbie Robinson, Robertson, sorry. Tam mamy wejście do tej wspaniałej budowy. Oj, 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 o tu, o. Tutaj mamy jeszcze, tak, tu nie powiem, Blade. Blade, Blade. Oj, trochę zasłaniam, trochę światło. Tu mamy Blade'a. Proszę bardzo. <laughs> Tak on się prezentuje. Tutaj te miecze jego. Tu jest fajna opcja. Wyjmuje się. I ojej, nic nie widać. Czekaj. I mamy tam dostęp do środka. Mówię, jak ktoś będzie chciał jeszcze, żebym bardziej opisał tego daily, tylko trochę, bo to się niby zdejmuje, zdejmuje, tak można sobie pokazać częściami, co jest w środku, nie? No tutaj przez to tak nie bardzo widać. Tu jest biuro, na samej górze biuro tego Jamesona. O, Goblin. <laughs> Green Goblin. Proszę bardzo, na swoim stateczku. A tutaj mamy <laughs> tego, to jest, mówię, to jest z uniwersum bodajże. Yy, Spider-Ham, tak? <laughs> Nie no, fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze spróbuję go obkręcić. O kurde. Czekajcie, spróbujemy. Jeszcze pokazać wam z tyłu, jak on wygląda. O, tutaj z boku. Tak się prezentuje z boku. No i z tyłu, tak? Co my tu mamy z tyłu ciekawego? No tak, mamy tutaj kosze na śmieci. Ojej, nie będzie widać? Czekaj, o. Kosze na śmieci. Tam mamy wejście. <laughs> Tam stoi Blade. Tu mamy takie poddasze. O, tu w tym miejscu mamy poddasze. O. No i tutaj mamy Just the Fact. Jane John Jameson. Tu oczywiście mamy ptaszka. Sobie zrobił gniazdo. <laughs> No i mówię, z morą, o, widzicie? To jest właśnie to. Te, Teo nie ma jak podociskać zbytnio. I to jest takie. I te szybki, znaczy szybki to się spoko ten, tylko mówię, szyb, szyb, szybek było dużo, ale te o części, nie? Tutaj na, na, tutaj na tych, tych to jest łatwo, nie? Ale tak jak na środku tutaj wczepiałem to, no to kurczę, no powiem wam, był problem z dociśnięciem, tak? I był też problem z jakby e, założeniem poziomu tutaj, nie? Tak coś mi delikatnie się blokowało. I był problem właśnie z tym, żeby to złączyć. Nie no, ale jeśli chodzi o jeśli chodzi o zestaw, no to naprawdę polecam ten zestaw. Jest ogromny, nie? No jest raczej ogromny. No to nie jest tylko trzy tysiące siedemset yy, coś tam plus elementów, ale chodzi w wysokość jego do tamtego osiemdziesiąt cztery centymetry, mierzyłem, mierzyłem metrówką. <laughs> Więc nie no. <laughs> Jeśli, jeśli ktoś by myślał nad tym, czy warto, no to warto, nie? Mi się osobiście podoba. No i te dwadzieścia pięć minifigurek, nie? No i ten Mike Morales tutaj, to jest po prostu z uniwersum. Jak ktoś oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi. A jak ktoś nie oglądał, to polecam obejrzeć Uniwersum Spidermana, chyba to się nazywa dokładniej. To jest oczywiście bajka animowana, ale, ale fajnie, fajnie. Tutaj ten goblin wyskoczył. <laughs> To, ta scena mi się kojarzy, kurczę. Znaczy nie to, żebym ten, tylko teraz jak, uwaga, spoiler do, no, do Spidermana nowego. Jak tam też była walka z goblinem w budynku, nie? Więc i doktor Okto-, Octopus tutaj z tymi ramionami, to też fajnie to można poprzekręcać sobie. Jak tam ten, jak tam komu pasuje. No i Daily Bugle napis, nie? No to super to wygląda. Jeszcze z tej strony. A, i naklejek. No naklejek powiem, że trochę było. Mogły, niektóre, niektóre, e, powiem, że niektóre elementy to nie musiały być, by, być naklejki, nie? No bo to tak jak takie w środku. Kurczę, no mówię. Nagram kiedy odcinek, jak go trochę y, przedstawię w innej wersji, poziom na poziomie, więc tam w środku są też takie jakby komputerki czy coś, no to tam mógł być po prostu nadruk, nie? Nie musiała być naklejka. No i tutaj to wejście.
Co więcej mogę powiedzieć? Na pewno ktoś jest fanem Spidermana i, no, i Marvel i tak dalej, nie? Venom. No to dla fana takie cudo to jest bajka, no bajka. Ja się bardzo cieszę, że mam. Jeszcze tak pokażemy. O, super. No to jak się wam podoba ten zestaw, to polecam. Jak się podoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, byście byli na bieżąco, jak coś będzie nowego na kanale. No tak jak tu teraz, nie? No takie, takie cudo wpadło, więc no cieszę się, że mam. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.